Do którego nie potrzebujemy kongresów, parlamentów, polityków i wielkich mediów. Także może się okazać, że to te wielkie media będą któregoś dnia musiały nadążać za tym, co my dzisiaj zapoczątkowaliśmy.
Ja myślę, że już tak powoli się dzieje i w związku z tym mam takie pytanie do, jakbyś się odniósł, zadaję to pytanie wszystkim rozmówcom, jakbyś się odniósł do takiej słynnej kwestii z archiwum X, do słynnego zdania I want to believe, muszę zadać to pytanie.
Jest to genialnie sformułowane oświadczenie. Bardzo chciałbym wierzyć, bo dziś, przez to, że nie mamy takiego ostatecznego dowodu na to, czy jesteśmy sami, czy też nie, chcemy my przynajmniej, którzy uważamy, że rzeczywiście ktoś jeszcze jest oprócz nas w tym wszechświecie, chcemy wierzyć, że mamy rację. Szukamy tego ostatecznego dowodu, który zjednoczyłby nas wszystkich i powiedział nam, że nasza planeta nie jest jedyną, że od lat, czy od tysięcy lat, czy może i nawet jeszcze przed nami istniały jakieś cywilizacje, które nawiązywały kontakt ze sobą, odwiedzały się nawzajem w różnych, nie wiem, różnych historiach i sytuacjach i czasami zostawiały po sobie ślady, które my znajdujemy w artefaktach, których pochodzenia nie potrafimy wytłumaczyć, ale to wszystko ciągle funkcjonuje i istnieje, bo jest żywe i ciągle mamy jakiś rodzaj doświadczenia tego, że ktoś tu jeszcze jest. I dlatego to zdanie Muldera na temat właśnie tego UFO, że chciałbym wierzyć, że to jest prawda. Jest to takie bardzo głęboko egzystencjalne zdanie, które mówi o tym, że mimo że jestem za tym, to nie pozwolę sobie na fanatyzm w tej sprawie, że nie zamienię tej mojej wiedzy i tego, że chciałbym, żeby ktoś w końcu dostrzegł oprócz mnie to UFO, nie zamienię tego na religię tylko po to, żeby móc sobie wierzyć. Chcę wierzyć, ale muszę znaleźć na to dowody. Tak ja to interpretuję.
Bardzo, bardzo mi się podoba ta interpretacja. Wydaje mi się, że ona jest w ogóle taka wspólna właśnie dla tego pokolenia, które dzisiaj doszło do głosu w Polsce, czyli ludzie 30, 40, 50 lat, bo to są ludzie, którzy są wbrew pozorom bardzo otwarci na kwestie UFO, dlatego że to są ludzie, którzy, tak jak trochę mówiłeś na wykładzie, są właśnie wychowani na komiksach, na Marvelu.
Monia, ja się jeszcze do księgi nie wpisałam.
No Marvel to jest jakby dzisiaj bardzo aktualna sprawa i to już są nasze dzieci, ale to jesteśmy także my, także to jest chyba właśnie ten moment właśnie w Polsce.
Tak, jest to bardzo ważne, żeby to wszystko zaczęło się od tej popkultury, która jest wokół nas. I jeżeli będzie to zawsze widziane jako amerykańska popkultura, nigdy w Polsce to się nie ukorzeni. W momencie, kiedy stanie się to swojskie i nasze, w tym momencie nagle to okaże się, że to jest ważny temat. I można to, i byłby doskonały.
Filip powiedział.
Dlatego ja optowałem za tym, żeby taką akcję oddolną Zapoczątkował, żeby filmować te jego opowiadania i robić z tego etiudy filmowe.
Jestem za, tak. Wyjątkowo zabawne, świetnie osadzone w naszej rzeczywistości, z poczuciem humoru. Chris, ja mam jeszcze takie pytania, które bardzo chciałem Ci zadać, a nie było okazji. Ja chciałem zadać takie pytania trochę mniej oczywiste, mianowicie od siebie samego, bo ja zaraziłem się UFO, nie, to było te audycje YouTube'owe, w których występowałeś, to było forum ufologii, nie, jak się nazywały te audycje ufologiczne?
Debaty ufologiczne.
Debaty, o! Ja poznałem, że tak powiem, ten temat UFO od debat ufologicznych i no muszę powiedzieć, że tak, no, pojawiał się tam niejaki Chris Miekina i jeszcze parę innych ciekawych osób, ale później stworzyłeś ten kanał, zacząłem tego słuchać, znam właściwie wszystkie audycje i te jeszcze z debat, i te na kanale. Chciałem się ciebie zapytać, już tak bardziej prywatnie, kim ty właściwie jesteś zawodowo? Bo też opowiadałeś trochę, że trochę w korporacji pracowałeś amerykańskiej, trochę chciałeś się też z tego uwolnić. Jaki właściwie ty masz fach? Poza tym, że wiemy, że jesteś erudytą, że jesteś niesamowicie oczytany, że to jest w zasadzie twoje drugie życie, czytanie książek.
Dla kogoś, kto wyemigrował ponad 30 lat temu do Stanów, tego typu pytanie jest bardzo, bardzo bolesne, ponieważ ono oznacza pewną drogę, która jest niełatwa. Także wyobraź sobie mnie, przyjeżdżającego ponad 30 lat temu do Stanów, szukającego nowego życia, tak, 90, początek lat 90.
90. lata. Wielu moich kolegów z liceum wyjechało wtedy do Stanów. To był też taki okres, kiedy wyjeżdżało sporo ludzi.
I wiesz, wysiadasz z samolotu i znasz 15 słów albo 7 słów po angielsku.
No właśnie.
Twoja wiedza, którą przywozisz z Polski, nie za bardzo się nadaje od razu do czegokolwiek, ponieważ pierwszą rzecz, jaką musisz zrobić, to musisz poznać kulturę, a to kosztuje, żeby ktoś cię przyjął do pracy, bo ktoś nie będzie twoją przedszkolanką.
Tak. No właśnie.
Teraz my jesteśmy z Europy, z Polski przyzwyczajeni do tego, że ten system takiej opieki nad człowiekiem w jakiś sposób, choćby peryferyjny, tak, i się należy.
Należy się. Tak.
Natomiast Stany będą ciągle dzikim krajem i nie ma tu żadnego porównania Ameryki do Europy, ponieważ każdy jest zdany generalnie na siebie. Przetrwasz, to twoja szansa. Nie przetrwasz, dziękujemy bardzo, są następni, więc jest to taka dżungla.
Słabi giną.
W moim przypadku było to tym bardziej trudne, że to była gra wa-bank, bo przyjechała ze mną moja rodzina. Moim głównym celem była nie moja własna kariera, tylko to, że mając córkę, która miała wówczas 5 lat, pomyślałem sobie, że być może tak się zdarzy, że ten kraj daje jej lepsze szanse do życia. I ta edukacja tutaj będzie dla niej tym czymś, co jedynym być może na tyle cennym, że daje jej ten nowy start i spowoduje, że jej życie będzie lepsze od mojego. Także ten mój początek był generalnie bardzo trudny, bardzo bolesny. Pracowałem w różnych firmach, imałem się różnych fachów, nauczyłem się wielu rzeczy. Na przykład tu się mogę przyznać, że jestem bardzo dobrym spawaczem.
O!
Tak. Kolega mnie uczył mnie korespondencyjnie przy piwie. W ten sposób, nie mieliśmy spawarki, ale powiedział mi tak, umiesz pisać? Mówię, umiem. A ładnie piszesz? Ładnie. To i będziesz ładnie spawał.
No tak, bo to jest praca ręką z takim strumieniem, można powiedzieć, tak?
Tak, tak. I to właśnie, pracowałem na tej spawarce. Spawałem 100 elementów. Przepracowałem.
To jest świetna praca w ogóle.
To jest świetna praca, wysoko.
Dzisiaj jest świetna praca.
Wtedy też była świetna praca, dlatego do niej poszedłem, ponieważ to było dużo pieniędzy, a mnie te pieniądze były potrzebne. I teraz takie maleńkie porównanie, ponieważ tu wspomniałem o mojej córce. W Polsce, zresztą to jest też i moja tak jakby część przeszłości, że jeżeli ktoś idzie na studia, te studia są generalnie darmowe. Oczywiście one kosztują. Kosztuje, bo trzeba kupić sobie książki, trzeba zapłacić za akademik, trzeba zapłacić sobie za jedzenie, ale generalnie uniwersytety są płacone z pieniędzy publicznych. Natomiast w Ameryce te uniwersytety pobierają opłaty. I im lepsza szkoła, tym wyższe są te opłaty. I teraz mówiąc o mojej córce, że chciałem dać jej lepszą przyszłość, zdecydowałem się na najlepsze i najdroższe szkoły dla niej. Co oznaczało, że momentalnie stałem się dłużnikiem systemu na grubą kasę, naprawdę grubą kasę. Z tego powodu, że nie da się na bieżąco opłacić tych wszystkich kosztów, kiedy semestr kosztuje po kilkadziesiąt albo czasami ponad 100 tysięcy dolarów. To są ogromne pieniądze i trzeba sobie z tym w jakiś sposób radzić. Co oczywiście ukierunkowało mnie w poszukiwaniu lepiej płatnej pracy. I dlatego między innymi zostałem spawaczem. Po tym, jak sobie już się tak naspawałem do szaleństwa i do upojenia,
A to, przepraszam, spawarki plazmowe miałeś w rękach?
miałem dokładnie, to były spawarki plazmowe.
No właśnie, tak mi się skojarzyło a propos tego.
Spawałem między innymi elementy alojowe, czyli z różnych stopów ze sobą. Tam trzeba było mieć bardzo delikatną rękę. Masa elementów, które spawałem, są w instalacjach naftowych w Arabii Saudyjskiej, na statkach oceanicznych. Takie rzeczy robiłem. Ale te czasy minęły, ponieważ ja nigdy nie widziałem się w tej pracy. Jeżeli udało mi się te pierwsze rachunki, najważniejsze, w jakiś sposób opanować, szukałem następnych. I dzięki temu, że dobrze zarabiałem w tej pracy jako spawacz, mogłem sobie kupić mój pierwszy w życiu prawdziwy komputer. Był to komputer Apple.
Pamiętasz model?
Pamiętam, to był model
Ja oceniam, jeśli to były lata 90. 90?
może określę to tak, to był pierwszy model, który był sprzedawany przez Apple po tym, jak Steve Jobs powrócił do firmy.
Czyli żelka tak zwanego kupiłeś, że ten żelkowy design pewnie, już takie kolorowe obudowy, czy jeszcze to było G3?
Nie, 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 to było jeszcze wcześniej. To była Tower G3, z taką przystawką i z drive'em.
G3 pewnie jakiś... G3 to był pewnie. Tak. One jeszcze PC-ty udawały, ten design udawał PC-ty wtedy.
Tak, taki był brzydko żółty.
Brzydkie były bardzo, tak?
Ale miał te szuflady, gdzie mogłeś Nie tak jak w PC-cie ten zwykły floppy wstawić, tylko tam były dużo lepsze rzeczy można było przechowywać.
Był taki napęd jazz, pamiętam chyba w tych latach. I to były takie taśmy, które umożliwiały zapis większej ilości gigabajtów, że się robiło backupy.
Tak, ja zachowałem to sobie do tej pory, to firmy LaCie.
A bardzo, bardzo się cieszę, że o tym mówimy, bo to będzie, nawiasem mówiąc, jeden z naszych tematów na kanał Mission Possible, czyli też technologie. Też będziemy rozmawiali o Apple, będziemy rozmawiali sporo o Apple Vision. To jest temat, który jest absolutnie dzisiaj, owładnął Amerykę, w Polsce on się dopiero pojawia, <laughs> ale to zrobiłem dygresję, a w sumie chciałbym bardzo jeszcze usłyszeć, jak to później u Ciebie wyglądało, czyli po tym czasie, kiedy się zajmowałeś spawaniem, no mogłeś już opłacić szkołę swojej córce, tak?
Tak, mogłem ogarnąć te najważniejsze wydatki, bo dopłacić tak do końca nie, bo ciągle musiałem Oczywiście, oczywiście, ja nie chciałem tego gigantycznych odsetków.
Bo to jest kredyt, jak rozumiem, prawda? Tak.
Trzeba było, żeby móc mieć tą płynność, żeby ona mogła przechodzić z klasy do klasy. Zresztą tu powiem, że moja córka dzięki temu również się nauczyła życia, ponieważ przez te wszystkie lata studiów nie miała wakacji, ponieważ tuż ten sam dzień po zakończeniu roku szkolnego, akademickiego, natychmiast szła do pracy, do supermarketu na kasie i jeszcze tego samego dnia już była na popołudniowej zmianie, żeby zarobić pieniądze do tego, żeby pomóc płacić tą całą historię.
No tak. No tak.
I taką kropką nad i, bo wspomniałeś o Apple Vision, to co w tej chwili robi, bo ona jest w tej chwili dorosłą kobietą, w czym pracowała? Pracowała w firmie Microsoft przy tych ich goglach, tych okularach, właśnie, czyli też ta augmented reality, czyli ta...
Tak. To tam nie do końca wyszło chyba.
Nie wyszło do końca.
Tak.
Nie wiem, czy to przez nią, ale pracowała przy tym.
<laughs> Myślę, że nie.
Później pracowała w Facebooku też przy tych ich okularach, tak, a dziś pracuje w jakiejś japońskiej firmie, która też produkuje takie, tworzy tą wzmacnianą rzeczywistość, tą augmented reality, tak.
Tak. Augmented reality. Tak, to jest ten kierunek chyba.
I to jest właśnie, to jest to zakończenie tego właśnie tej historii z jej studiami, kim jest dzisiaj. I rzeczywiście jej życie jest znacznie lepsze, niż można było sobie wyobrazić. Jest kryzys w tej branży, ale jest tam i sporo pieniędzy, i sporo stabilności, jeśli wie się, co się robi.
Tak, no ten kryzys chyba też w Polsce, bo z tego co wiem, mam dużo kolegów informatyków, programistów, on dotknął też Polski, bo ewidentnie jest jakaś zmiana bardzo taka poważna wywołana czatem GPT, gdzie te najniższe kompetencje informatyczne są bardzo, bardzo szybko wymiatane, bo po prostu bardzo wiele rzeczy załatwia się już w tej chwili automatyzacją, tymi możliwościami właśnie sztucznej inteligencji. Dobra, to jest właściwie super informacja.
No i dokończę tą moją historię z komputerem Apple, ponieważ komputer Apple był generalnie zawsze uważany za, przynajmniej w tamtych czasach, za komputer, który przede wszystkim będzie pomagał w tworzeniu grafiki.
Tak. Tak.
Ja chciałem to robić. Między innymi był okres, że studiowałem w Lublinie, to było, to się Studium wychowania plastycznego. Bardzo chciałem to robić. Zajmowałem się też już w czasie studiów historiami wydawniczymi. Wydawałem taki branżowy kwartalnik, on się nazywał Filozofia Magora na UMCS-ie. I bardzo chciałem się tym zajmować, żeby jednocześnie ilustrować, umieć to wszystko ułożyć graficznie, a jednocześnie móc stworzyć na przykład, przygotować coś do druku. Więc to wszystko razem potrafi robić komputer firmy Apple.
Tak, najlepiej.
Najlepiej ze wszystkich, zwłaszcza że i Adobe, firma Adobe, która jest niegdyś, pierwsze programy, każdy rodzaj programu, jaki pisała, pisała najpierw na Apple, a dopiero potem, czasami po latach na Sunu na przykład.
Nawet Microsoft pisał na początku bardzo dużo rzeczy pod Apple. Oni się w ogóle kiedyś przyjaźnili, Steve Jobs i Bill Gates. To się później troszkę zmieniło, ale tak naprawdę do końca można powiedzieć byli w komitywie. <laughs> No tak, to czyli przeszedłeś też pracę jako grafik? Robiłeś, przygotowywałeś I w Stanach też?
Tak. I później następne moje ponad tak, moje dwie dekady to były właśnie jako grafik, bo takim moim głównym programem okazało się, że nie jest żaden program Adobe, tylko potrzebowali kogoś, kto robi dobrze Quark Express.
No. No tak.
Więc ja pracowałem w takiej skład oczywiście i pracowałem w takiej bardzo wczesnej porannej gazecie Princeton Packet się to nazywało.
Czyli skład. Tak.
Tam trzeba było o 4:00 zdać rano wszystkie już materiały, także zaczynało się pracować od 8, 9 wieczorem, przez całą noc, burza, telefony właścicieli, czy tym ludzi, tych menadżerów, którzy zbierali ogłoszenia, bo to pieniądze miało przynosić.
Tak.
I wiesz, było przyklejanie informacji, skracanie artykułów, docinanie zdjęć, wszystkie na ostatnią chwilę.
Praca na ostatnią chwilę.
I to był taki mój polibek.
To trochę tak jak my mamy w pracy, bo my pracujemy w magazynie codziennym.
Wiesz.
Co słychać jest magazynem codziennym, tak? Jest wydawany codziennie i robimy rzeczy na ostatnią chwilę także.
I więc właśnie tam chodziłem z taką, ale ja chodziłem do tego jeszcze z taką walizką książek. Z tego powodu, że nagle jest jakiś problem, a ja nie wiem, co mam zrobić. Jeżeli kogoś zapytam, no to być może pojutrze już nie będę pracował. Więc w takim razie muszę to dyskretnie zostawić, wybrać odpowiednią książkę, pójść do łazienki, przeczytać ze dwa rozdziały, znaleźć rozwiązanie, sprawdzić, czy to zadziała. Jeżeli nie zadziała, to wrócić z powrotem, czytać dalej.
Tak.
Tak, w taki sposób to wyglądało. Także jestem absolutnym samoukiem w tym wszystkim i właśnie uczyłem się tak z marszu. I dzięki temu właśnie tej takiej odporności na to tempo, na te wszystkie historie i na szukanie metod i sposobów, bo między innymi komputer Apple, zwłaszcza w tamtych czasach, pozwalał w tych programach na pewną dowolność. Można było osiągnąć jeden efekt, ale pójść pięcioma różnymi drogami, żeby to samo osiągnąć. I wszystko zależało też dużo Od twojej kreatywności, jaką drogę sobie wybrałeś. I wtedy później po tym wszystkim, po tym Princeton Packet zostałem freelancerem. Czyli tworzyliśmy takie bandy partyzanckie, które wynajmowały się na dzień, na 3 dni, na 5 dni, czasami dłużej, do różnych robót. Wszyscy mieli swoje specjalizacje, jak przygotować dany produkt do tego, żeby on został nie tylko do druku, na przykład przygotowywaliśmy konferencje.
Do druku głównie, tak?
Na przykład trzeba jedną ozdobić różną grafiką. Na przykład była konferencja, która była związana z Zeissem, bardzo duża konferencja.
Tak.
No więc, żeby te wszystkie olbrzymie te dekale przygotować do druku, to trzeba było kolory wydrukować osobno.
No to też trzeba wiedzieć. Też inna technologia była w tych latach.
I oczywiście na tym to właśnie polegało, że ktoś coś potrzebował. Czy to była konferencja, czy to było wydawnictwo, czy to były na przykład jakieś materiały reklamowe dla kogoś, promocyjne dla kogoś. W zależności zbierała się grupa, która minimalnymi siłami maksymalną robotę za maksymalne pieniądze mogła wykonać. To był ten mój następny krok, aż do momentu, kiedy wynajęła mnie do jakiejś pracy jakaś firma spożywcza, która nie miała w ogóle grafika i wydawało się, że nie potrzebuje grafika. I oni po prostu płacili dużo za drobne rzeczy i potem chcieli tych drobnych rzeczy coraz więcej, aż w końcu powiedzieli mi, że tak, to może coś zrobimy, żeby ja przychodził normalnie do roboty na stałe.
Na stałe.
Tak. No i tak to zostało. Tyle, że to była firma rodzina, wszystko szło świetnie. Ja miałem olbrzymią wolność, nigdy tak naprawdę nie odbiłem żadnej karty, niczego nie musiałem. Mogłem tyle spędzić czasu, ile tylko chciałem.
To miło.
To były super warunki, wspaniałe, to wspaniale wspominam ten czas. Firma miała wówczas 5 milionów dolarów obrotu rocznego, więc była niewielką firmą, ale zrobiła świetny sukces. W ciągu 15 lat osiągnęła 40 czy 50 milionów dolarów i była już takim łakomym kąskiem, nie wychodząc z tego zakładu, który używała. No, czyli te pieniądze już były takie poważne i pojawił się inwestor i kupił to. I okazało się, że inwestor jest częścią wielkiej korporacji. I przyszli panowie z korporacji, którzy przyzwyczaili się do tego, że się rzuca ludzi o ścianę.
Trzeba było. No tak, karty się odbija i człowiek jest tyle samo mniej więcej wart, co sprzęt, co półka, co biurko.
Tak, nic nie jest warte tak.
Można przestawić w dowolne miejsce.
A ponieważ ja jestem z epoki analogu i takich rzeczy się nie boję za bardzo, więc była bardzo krótka wymiana. Skończyła się to tym, że pan szeryf tego całego przedsięwzięcia krzyczał na mnie, że ja mam go wysłuchać i nie mogę tak sobie odwrócić się plecami i wyjść z zakładu. No i nawet już nie chciałem się odwracać, żeby pytać go, dlaczego tego nie mogę zrobić. Po prostu wyszedłem i tak się skończyła ta moja przygoda. Także w pewnym sensie to, co robię dziś, wróciłem do tej troszeczkę freelancerki, ale ponieważ przez ten czas poznałem bardzo dużo różnych ludzi, różnych świetnych klientów, więc od czasu do czasu wykonuję coś dla nich, jakąś grubszą robotę i to pozwala mi żyć, ponieważ nauczyłem, tak, graficzną robotę, Jest ich coraz mniej, bo ten czas.
Graficzną właśnie. Bo rozumiem, że wydawniczo-graficzną pewnie głównie, tak? Czyli z obszaru rzeczy drukowanych.
Oczywiście, tylko i wyłącznie. Są to najczęściej gabinety medyczne, które mają jakąś maszynę czy jakiś rodzaj terapii i tam jest bardzo często dużo drobnego druku jakiegoś drobnego i trzeba przygotować książeczkę całą, na przykład folder, opis tej całej historii. Różne rzeczy są robione.
To współgra z twoim zamiłowaniem do czytania, do książek, prawda?
Tak, w pewnym po prostu dało mi wolność do czytania książek, poza tym nauczyło też pewnej odmiennej ekonomii.
Bo
Ja spotykam ludzi, którzy zawsze mówią, że im brakuje na coś pieniędzy. To w zasadzie tak można powiedzieć, że każdemu będzie na coś brakowało. Brakuje mi na Lamborghini, prawda, albo na lot w kosmos, prawda, albo jakieś.
to mój przypadek, mina Lamborghini.
Tak. Tak, ale to, co się nauczyłem w tych wszystkich przejściach moich życiowych w tym kraju, to było to, że tak naprawdę nie musi ci brakować pieniędzy. To, ile masz, jest twoim 100% budżetu. I ci to wystarczy. I teraz sztuka polega na tym, jak to zrobić, żeby to było to 100%, żeby ci niczego nie zabrakło. I wtedy trzeba to wymyśleć, prawda? Mój problem też polega na tym, że to źle chyba zabrzmi w telewizji, także raczej tego nie przekazujcie. Nie mam tej chciwości pieniędzy. Pieniądze nie robią na mnie wrażenia. Pod warunkiem, że na przykład nie potrzebuję książki, komputera albo czegoś, jakiejś zabawki.
Czyli wtedy ci się włącza.
Wtedy tak, wtedy chcę na to zarobić, ale jeżeli przekroczy to sumę, która mi jest potrzebna na zakup czegoś, momentalnie to ustaje, przestaję na to pracować.
Przypomina mi się...
Także duże konto mi nie imponuje.
Nie, ale przypomina mi się, że nawet miałeś jakąś taką audycję i to było właśnie chyba a propos tego Del Show i tych latających pojazdów, że tam coś wspominałeś o jakiejś książce, która jakieś straszliwe pieniądze kosztowała i chciałeś ją kupić, ale...
Tak, to były pieniądze, ale wiesz, to były straszliwe pieniądze i okazało się, że ten album Delszaua, któryś z moich internetowych przyjaciół znalazł gdzieś w jakimś necie, w jakiejś bibliotece, wyszarpał ją i ten album nagle mam za darmo.
Naprawdę?
Tak.
<laughs> To gratulacje.
Także tym sposobem zdobyłem sporo takich książek, które są, kosztują.
Czyli ten YouTube działa.
Działa, działa. Jak sam dzisiaj zauważyłem, mam mnóstwo przyjaciół, co jakiś czas, jeżeli czegoś potrzebuję i powiem to na antenie, ktoś się zgłosi, to zna sposób, jak to zdobyć i pomaga mi w tym i to jest wspaniałe.
To jest wspaniałe. Ja zauważyłem zresztą po komentarzach często po twoich audycjach, że ludzie naprawdę są bardzo z tobą związani. I rzeczywiście robi się coś takiego, jest taki fenomen. Ja go przeżywam codziennie, jak idę do pracy, na przykład w telewizji. Mianowicie bardzo dużo jest znanych ludzi z telewizji, których mijam i zawsze człowiek ma ochotę się z nimi przywitać jak z kimś znajomym, no ale oni mnie nie znają tak naprawdę.
No tak, oczywiście.
Jak ciebie tutaj ludzie widzą, no to ty jesteś po prostu dla nich znajomym i oni czują, że tak powiem, z tobą bliskość, no bo codziennie cię słuchają albo często cię słuchają, widzą. Natomiast no jeden człowiek, a to będzie coraz gorzej, no bo coraz więcej będziesz miał fanów, coraz więcej ludzi, więc trzeba będzie Jakoś to zacząć regulować, taką sytuację.
Nie zastanawiam się. Na razie się na tym nie zastanawiam. Ja muszę przemyśleć to, co wydarzyło się tutaj, bo to było pierwsze takie moje spotkanie z taką dużą grupą ludzi, z którymi wszystkimi jestem znajomy, także będę to musiał przemyśleć, ale nie myślę o tym tego typu kategoriach.
No właśnie, no właśnie.
Myślę, że jeżeli ktoś robi to zawodowo, ponieważ dba o swój wizerunek, ma jakiś plan, być może powinien o tym myśleć. Natomiast dla mnie jest to nieustająca przygoda. I dlatego moje podejście do życia też polega na tym, że jeżeli coś mnie pasjonuje, to wówczas nie żal żadnej energii. Można nie spać 5 nocy pod rząd i trzeba to, i się to robi, bo to sprawia radość, daje to poczucie satysfakcji, spełnienia się.
To prawda. Tak, ja to doskonale, bardzo ważne, ja to doskonale rozumiem.
To jest bardzo ważne.
I właściwie myślę, że możemy powoli kończyć, też mając szacunek dla twojego zmęczenia. Ja chciałbym tylko ostatnią rzecz jeszcze powiedzieć.
Dzięki.
Mianowicie nagrywamy się, jesteśmy w zapisie?
Dało się ten komunikat powiedzieć?
3 minuty temu.
Dobra.
Tam nie mieliśmy zapisu.
Nie ma.
3 minuty, ale tu mamy cały czas.
3-4 minuty.
Ale tu mamy, dobra. To już dosłownie ostatnia rzecz, mianowicie jak już mówimy o tej pasji, naszą pasją jest ten kanał internetowy, który już niedługo otworzymy.
A tu właśnie bateria padła w tej chwili.
No to dobra, to nie męczymy już Chrisa.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Wielkie dzięki.
To znaczy, że sprzęt przemówił w twoich...
Dzięki. Tak. To jak przesłałem sygnał.
Ja już chciałem też wam zwracać uwagę, bo Krzysztof jest zamęczony, widzicie.
Nie, jest wszystko dobrze.
Jak ciebie złapać, powiedz, Chris?
O, tutaj mam. Jak mnie złapać?
Jak czy napisać, czy zadzwonić?
Poczekaj, zapisz sobie mój telefon na WhatsAppie. Masz WhatsApp, tak?
Mam, oczywiście.
No więc
Dobra, ja sobie tak zapiszę w notatniku po prostu.
Chris robi karierę.
1 908
Jesteśmy świadkami tego.
8.
Bardziej Nieliczni z tej
392
Tak.
50-tysięcznej grupy.
3446.
Tylko nas dwóch.
Na podium.
Tak.
4, 4, 6. To jest
Tylko nas dwóch.
To jest
amerykański.
Na podium, nie, na trzecim.
amerykański numer, ale na WhatsAppie
To. Ale
Czyli to się na WhatsAppa wpisuje, tak?
tak, na WhatsApp piszesz to, możesz to nawet do swojego telefonu wpisać, ale WhatsApp ci to automatycznie zabierze.
WhatsApp. No zrób sobie zdjęcie. A masz maila jakiegoś takiego, którego odbierasz?
Chłopaka wesprzeć, trochę, nie?
Tak.
Słucham?
Jest takie moje imię i nazwisko,
Trzeba chłopaka wesprzeć.
Tak.
jedno słowo.
Nawet duchowo.
Wespół móc wzmóc.
Krystyna.
@gmail.com.
Chłopaka.
Aha, gmail.
Bardzo proste.
No dla mnie chłopak.
No to w takim razie się odzywasz. Bardzo dziękujemy i życzę Ci wypoczynku solidnego.
Ja też Wam życzę powodzenia w Waszych projektach i zawsze jak będę mógł tylko pomóc w czymś, to ja pomogę.
Dzięki serdeczne. To prawdziwa przyjemność.
Absolutnie.
Byli śladu, ale nie spodziewaliśmy się
Tak, tak.
Trzy.
niczego innego.
Tak, tak jest.
Potrzebujemy jeszcze dziewczyny jakiejś, która z nami pogada.
Jezu.
Albo zatańczy. Tak.
O, jasne.
Zagadasz z nami?
Tak.
Ja nie wiem, ja chciałam dwa słowa z Chrisem zamienić.
Tak.
Dobra.
Mógłbyś mi tu zrobić?
Co tu padło? Tu padła bateria w telefonie?
Tak, ja nie mam czym. Mam czym?
W kamerze.
Ale w kamerze i w telefonie, bo przestało pisać.
Będzie również jedno dla... A ta książka jedna to była dla kogoś, to będzie dla
Ja sobie zaraz Powerbank podłączę i telefon będzie działał.
I tu wszystko mamy, tak?
nasz pierwszy administrator.
Co to będzie za nowy kanał? Co to będzie za kanał nowy?
Słucham? Będzie się nazywał Mission Possible i on będzie w czerwcu prawdopodobnie dostępny.
A, to co mówisz? Co to będzie? Wywiady?
Wiesz co, to będzie
Spotkania, wywiady, technologie.
technologie, wywiady, sztuka.
O, okej.
To będzie najlepszy wywiad.
Plus tematy ufologiczne też będą się pojawiać.
Cudownie, cudownie. Potrzebujemy forumowiczkę, żeby się wypowiedziała o forum.
A, jego.
Chrisu, to wracasz do bunkra?
Daj mi chwilę. No jasne.
Wracasz do bunkra, jak młody Walter?
No jasne. Jak młody Walter.
Hmm?
O, dobra, nie.
Ja wychodzę pomału.
No dobrze, dobrze, spokojnie, nie będziemy naciskać.
A możemy zrobić... Mogę zdjęcie z tobą zrobić?